Czasami, kiedy ja y, odpowiadam na jakieś pytania albo mówię, i na przykład tutaj właśnie powiedziałam o tym, że kobieta przytulana będzie twórcza i tutaj pani właśnie pisze, że ja nie byłam przytulana, a jestem twórcza, więc może sama wtuliłam się w siebie, nie? Słuchajcie, każdy z nas funkcjonuje inaczej i działa inaczej, tak? Jednym potrzeba tego silnego przytulenia, żeby obudzić w nich twórczość, a u niektórych jest tak, że twórczość prowadzi do przytulenia. Twórczość prowadzi do tego, że my się otwieramy na to, żeby ktoś nam, nas przytulił. Więc jeżeli ja przeżyłam życie, bo ja też jestem osobą, która nie była przytulana w dzieciństwie, w ogóle nie byłam, jakieś takie mam odczucie, w ogóle dotykana jako dziecko przez rodziców, w taki czuły i dobry sposób, to wiem, że właśnie to, że ja się otworzyłam na twórczość, to to jakby wyniknęło z tego, że znalazła się w moim życiu osoba, która wcale mnie nie przytuliła. Nie będę już tej historii opowiadać, ale w skrócie wam powiem, pochwaliła jedną literkę w zdaniu, którą ją napisałam. I to mnie absolutnie otworzyło. Więc jak jestem osobą nieprzytulaną, to czasami jeden mały, dla wielu osób nieistotny gest może więcej znaczyć niż przytulanie kogoś przez godzinę. Więc my nigdy nie wiemy, kiedy ten cud otwartości w nas się dzieje. My po prostu tego nie wiemy. Nie? Więc bądźmy otwarci na działanie Boga w świecie. Bądźmy otwarci na to, że On naprawdę próbuje w każdego z nas wbić i każdego z nas pochwycić, otworzyć, uruchomić, sprawić, byśmy byli otwarci na miłość, byśmy otwierali niebo nad, nad sobą. On po prostu chce, żebyśmy żyli i byli szczęśliwi.